To same.
Bardzo kameralnie, bardzo kameralnie. Dziękujemy, że pamiętacie, że nasz mistrz wrócił z Francji. Niektórzy jego widzą pierwszy raz po powrocie. Także dla was nie ma co opowiadać o jego malarstwie, bo teraz widzicie, że on po prostu tryska kolorami.
Ale na pewno zaskoczył was. Na pewno, bo wyjeżdżał zupełnie z innego
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Tak.
stylu.
Zdecydowanie, tak.
Tak.
Tryska kolorami. Nikt jeszcze w ogóle w Kazimierzu nie otwierał wystawy kubizmu. Jesteśmy pierwsi i dziękujemy, że Januszek się zgodził, także dziękujemy.
To ja jestem zobowiązany, że przyjęliście mnie do...
No również i vice versa. I na to może tak. <laughs> Słuchaj.
Może nie w tym okresie zrobiliśmy, tak, tą wystawę, że tak nie licznie, ale uważam, że tak jak wystawa będzie, moi drodzy, trwała do końca roku, tak, to myślę, że przywinie się sporo osób.
No chcieliby po prostu w tym nastroju coś wesołego zrobić. Przewinie się sporo osób, tak.
W zimie wszyscy potrzebują jakiejś radości, jakiegoś koloru, a tu w każdym z tych obrazów jest i radość, i kolor. Wczoraj, jak zawiesili wystawę, ciekawostku sama dla siebie otworzyła. Jak stali te obrazy, chodzić, chodzić. Jak stali te obrazy, jeszcze nie byli zawieszone, tak pomyślała, och, jak fajnie. Wszystko jakby dzieje się na tym pierwszym planie, że oni nie mają tak naprawdę takiej wielkiej perspektywy, tak?
Perspektywy.
A później jeden, drugi, trzeci, jak już zostali zawieszone, to nagle zobaczyła, że oni mają przestrzeń, te wszystkie obrazy.
Oczywiście. Chciałam zawsze o tym tak.
I to po prostu dla mnie takim było, uch ty. Ten Rubinstein to w ogóle mój faworyt, bo tam w tych drganiach, tam ja widzę i tak, chociaż to jest pianista, no zgadzam się, okej, niech będzie.
Tych rąk, tak.
Natomiast ja tam taki jazz słyszę, że no.
No, mistrzostwo bez dwóch zdań. Januszka to już nie...
A w tym Paryżu, a w tym Kazimierzu, jak duża, duża opowieści.
Opowieści, tak.
Dla was, dla Kazimierzaków, którzy na co dzień w Kazimierzu, my już nie postrzegamy tak Kazimierz. I tu niesamowite dla nas, dla Kazimierza jest wspaniałym prezentem jego obrazy. Właśnie bardzo mała Kazimierza powstała w kubizmie. A tu takie historie tworzy się. No,
No tak, tam i Dwa Księżyce, i Kuncewiczówna, i Samotydzień, i Mistrz z muzą, i wszyscy są wszyscy na miejscu.
Jeden, tak. I Kuncewiczówna, stare mieszkańcy tego miasta. Wszystkie nasze dzieła sztuki, architektury.
Bo tu jest dyptyk.
Tak.
Przepraszam, że wchodzę w słowo.
Bardzo dobrze.
Tu jestem ja i tu jestem ja. Jedno ciało, a dwie głowy.
Tak, zauważyłem, tak.
Dlatego, że ja jestem związany przez 30 lat z Paryżem, z Francją. A jedną nogą jestem w Paryżu jeszcze, a już drugą nogą jestem w Kazimierzu znowu.
W Kazimierzu.
Taki powrót, można powiedzieć.
Tak.
Mistrzu, poprosimy Cię parę słówek dla szkolników.
Dla swoich.
Tak, dla samych swoich.
No cieszę się, że zaszczyciliście naszą wystawę swoją obecnością. Przepraszam, nie wszystkich poznałem, ale po wypadku samochodowym, który miałem przed wyjazdem z Polski, po wypadku miałem amnezję i wiele osób po prostu nie poznawałem i do dziś czasami mam problemy. Ale cieszę się z każdego człowieka, z każdej osoby, która tutaj jest. Bardzo mi miło. I <clears throat> jeżeli chcecie, mogę opowiedzieć o każdym obrazie indywidualnie. Trochę się inspiruję oczywiście mitami starożytnymi.
Już odczytaliśmy, tak.
I no, Kazimierz, Paryż, muzyka, no i oczywiście miłość, bo miłość jest najważniejsza.
No,
Najważniejsze dla mnie, ty nie na kogo, absolutnie, ty jest ty w tym kubizmie. Ty masz taki swój, jak to można powiedzieć, pędzel, masz swoją kreskę, którą ni z kim, absolutnie, nie to, że można porównać, nie można używać nawet tego słowa, ale nie można pomylić.
nie no, Reszka jest Reszka.
Ty masz absolutnie, ty wypracował swój pędzel w kubizmie, Reszka.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Ja przez wiele lat pracowałem w stylu postimpresjonizmu. Wychodziłem w plener, malowałem i nagle doznałem oświecenia, jak <laughs> Budda, i zacząłem malować w ten sposób. Ale to też był obraz przełomowy. Malowałem wyścigi konne pod Paryżem. Zrobiłem sobie szkice z moim przyjacielem, który namiętnie grał, a ja tylko obserwowałem, bo nie chciałem przegrywać milionów, tak jak on. Przegrał kamienicę 7-piętrową w Paryżu.
Pech.
Niesamowity pech. Ale z kolei dla mnie to jest nagroda za moją pracę, bo zrobiłem rysunek, właśnie wyścigi konne, potem to przeniosłem na płótno w domu i zaczęło się. Zaczęła się moja przygoda z kubizmem.
Zapraszam.
I tak już od 16 lat pracuję w tym stylu. Nie wiem, czy go rozwijam, czy go pogrążam, ale sprawia mi dużo, dużo radości.
Rozwijasz. Rozwijasz. To widać. To widać.
Tak, no.
To widać. A w do położeniu, jak farbą dobierasz do farby, kolor do koloru, to widać, że to jest niesamowita gra, niesamowita radość przede wszystkim dla ciebie. A później my to odbieramy.
No z tym, że jak malowałem obrazy w stylu postimpresjonistycznym, to było malarstwo spontaniczne. To było malarstwo szybkie. Natomiast to malarstwo jest już inne, jest bardziej intelektualne, jest przemyślane, ale z wiekiem mi to przyszło. Nie chce mi się już chodzić w plenery, tylko...
To zazwyczaj z wiekiem przychodzi.
Dobrze wyglądasz w tym wieku.
Fajne, fajne.
Dziękuję.
My?
Janusz jeszcze o jednej rzeczy nie powiedział, że robił portrety.
Bardzo proszę, bardzo.
I właśnie przyniosłem swój portret 50 lat
A no tak.
Wow!
temu. Proszę zobaczyć.
Niesamowite.
50 lat temu.
Jaki byłem przystojny.
Dokładnie 50 lat temu. Także.
Ale Wojtek, ty jak dobre wino francuskie, im starszy, tym piękniejszy, tym bardziej przystojny.
Dojrzewasz bardziej. No.
No miło, ale chciałem Państwu przypomnieć, w 70. ja wtedy studiowałem historię sztuki na KUL-u i się zaprzyjaźniliśmy przez cały okres
70 rok.
I nawet Wojtek mi napisał recenzję z wystawy mojej i przyniósł mi dzisiaj, to jest wielki prezent dla mnie.
jego pobytu. Z wystawy mojej.
Sierpień.
Tak. Tak, to jest wystawa była w Lublinie, robiona przez...
W Lublinie czy w Puławach?
Nie, to było chyba w
W Lublinie.
Ach, w Lublinie.
Lublinie było. Tak, ja tylko współpracowałem i zrobiłem ci ten katalog.
Ach, tak. Tak.
To było w WTK-u, Wojewódzki Dom Kultury był, jeszcze napisane i...
Znowu z pamięci Tak, tak, tak.
Wojtek przecież BWA prowadził cały tam
No
Wojewódzki Dom Kultury
później, no dużo
ale jeszcze...
w Lublinie.
wystaw robił.
Zgadza się.
Ale to nieważne. To taki drobny, indywidualny, Januszku, żebyś... Także i tych portretów bardzo fajnych.
Dziękuję za ten portret, że pan przyniósł, to dziękuję bardzo.